Odpowiedzialni politycy muszą rozumieć twardą geopolityczną rzeczywistość, która nas otacza. Posłuchajcie premiera Morawieckiego i porównajcie go z obecnym premierem Donaldem Tuskiem, który w swej naiwności daje się ogrywać na arenie międzynarodowej na każdym polu. Naprawdę posłuchajcie.
Czy z naszej perspektywy jako Polski powiedzenie także Stany Zjednoczone mogą naruszać prawo międzynarodowe?
Nie, panie redaktorze. Nie, panie redaktorze, nasza suwerenność zaistniała z zupełnie innego względu. Dlatego, że Ronald Reagan połamał wszystkie możliwe reguły wówczas obowiązującego detente wobec Związku Radzieckiego.
Ale nie prawa międzynarodowego.
Przystąpił do... Chwileczkę, a czym była interwencja w 1983 roku w Grenadzie? A czym była interwencja w Panamie? Oczywiście, że połamali również prawo międzynarodowe, łamią je 10 razy rzadziej niż Rosja, wcześniej Związek Radziecki i dzisiaj Chiny. I przestańmy myśleć o arenie międzynarodowej jako o uporządkowanym podwórku. Arena międzynarodowa to domena anarchii, dżungla i musimy trzymać się razem w NATO.